Cześć, z tej strony Agro Kuzyni, a ja witam Was w filmie z prezentacji całego stanowiska, ale przede wszystkim komputera, który znajduje się właśnie za mną. Zapraszam do oglądania. Wnętrze komputera jest bardzo schludne, kabli nie widać praktycznie w ogóle. Co prawda sam to sobie już ogarniałem, ponieważ tutaj, gdy komputer do mnie przyszedł, był niezły makaron, ale wszystkie kable wciągłem sobie od tyłu. Wszystko jest właśnie z tyłu popodpinane, pospinane tak, żeby tu z przodu było jak najbardziej schludnie, tym bardziej, że wszystko, cały środek właśnie widać no przez szybę, która tutaj jest. Wiele pytań, z czego składa się ten komputer, a więc już Wam mówię, z jakich dokładnie komponentów cały ten komputer się składa. Pozwólcie, że posłużę się ściągawką, ponieważ też wszystkiego nie pamiętam dokładnie na pamięć. To, co na pierwszy rzut oka tutaj mamy, to jest właśnie obudowa. Jest to Silentium PC Armis AR7X Evo TG ARGB. Ogólnie nazwy tych wszystkich komponentów, jeżeli chodzi o sprzęt komputerowy, to są po prostu, to jest jakiś kosmos, ale postaram się wszystko jak najlepiej przedstawić. Zaznaczę to może, informatykiem nie jestem, tylko tyle wiem o komputerach, żeby mi było, co mi jest po prostu potrzebne, tak żebym po prostu w jakiś sposób mógł się poruszać po tym świecie komputerowym. Jeżeli gdzieś zrobię błąd, proszę poprawcie mnie w komentarzach, no ale specjalistą nie jestem. To jeżeli chodzi o obudowę. Co do obudowy, tutaj z przodu mamy wlot powietrza, trzy wentylatory z przodu, które zasysają powietrze. Tutaj mamy taką zdejmowaną siatkę na magnesie, którą tutaj kładziemy, aby nam kurz nie wlatywał do środka, właśnie do środka obudowy. A tutaj do góry jest też podpięta chłodnica od chłodzenia wodnego. <clears throat> I jeszcze jeden mamy wentylator w obudowie, tu na końcu, który nam ciepło ze środka zabiera i wyrzuca na zewnątrz. Jak mamy komputer, musimy mieć coś, co nam go zasili, czyli coś, co znajduje się tutaj, ale tego nie widzicie. Jest to zasilacz. Zasilacz mamy Corsaira HX850, czyli jak można po nazwie wnioskować, mamy tutaj zasilacz 850 W. Dość duży zasilacz, ale z racji tego, że to jest ogólnie właśnie PC, w którym można sobie później, że tak powiem, bebechy modyfikować, to dlatego zdecydowałem się na Zasilacz mocniejszy, w razie jakbym później coś zmieniał, tak żeby tego prądu po prostu wystarczyło. Mamy zasilacz, więc teraz coś, znaczy musimy osadzić te wszystkie komponenty, takie jak kartę graficzną, procesor. To wszystko mam posadzone na płycie głównej od Gigabyte'a. Jest tutaj Z690UD na DDR4. Płyta główna swoją drogą bardzo ładna, jeżeli można tak powiedzieć o sprzęcie komputerowym. Bardzo ładnie to wygląda, fajnie to się prezentuje. No mi przynajmniej się podoba. No myślę, że też już na jakiś czas wystarczy. Co do płyty głównej, mamy tutaj cały panel wyjść. Mamy tutaj wyjście to standardowe, tego starszego typu pod myszkę lub klawiaturę i obok jeszcze dwa USB-ki, które ja zajmuję właśnie pod klawiaturę i pod myszkę. Dwa razy USB 3.2, później dwa razy USB 2.0, HDMI, DisplayPort, USB typu C, kolejne wyjście USB 3.2, kolejne wyjścia USB 3.2, złącze LAN właśnie do podpięcia internetu i jacki do mikrofonu, do słuchawek. Kolejną rzeczą, której tutaj nie widać, jest to procesor, a mamy tutaj procesor Intel Core i7 12700K. Procesor mamy tutaj 12-rdzeniowy o taktowaniu 3,6 GHz, w trybie turbo do nawet 5 GHz, więc już naprawdę można tutaj podziałać. Procesor 12-rdzeniowy z tego względu, że dużo montuję, więc myśl zasady, im więcej rdzeni, tym lepiej. Dlatego właśnie taki procesor. No i 7 12 generacji, po głowie chodziła i 9, ale wiadomo, cena tutaj zapędy ostudziła, więc wybrałem i 7 12 generacji, konkretnie i7 12700K. Jak już mamy procesor, to musimy mieć coś, co nam schłodzi właśnie to wszystko i będzie trzymał tą odpowiednią temperaturę. Mamy tutaj chłodzenie wodne, tutaj mamy pompkę, wężyki i do góry mamy chłodnicę od właśnie chłodzenia wodnego. A jest tutaj Be Quiet Silent Loop 2, 2 razy 140 mm. Są tutaj dwa wentylatory właśnie po 140. Miało być 3 razy 120. No niestety nie mogłem w tym czasie, gdy był składany ten komputer, dostać takiego chłodzenia, więc postawiłem właśnie na ten wariant trochę mniejszy, mam tu 2 razy 140, ale powiem Wam, na spokojnie daję radę. Sprawdzałem temperatury podczas pracy i no więcej jak 70 chyba 2 jeszcze nie uzyskałem, więc jest naprawdę, naprawdę w porządku. Obok chłodzenia mamy zaraz kości RAMu. Dwie kości od Furii po 16 GB na DDR4, czyli w sumie RAMu tutaj mam 32 GB.
W razie apetytu no, można to na spokojnie rozszerzyć do 64, po prostu dokładając jeszcze dwie kości po 16 GB. Na chwilę obecną no, wystarcza to, ale wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc gdyby brakowało, zawsze można trochę RAMu dołożyć. To, co chyba budzi najwięcej kontrowersji, jakichś emocji, no to przechodzę teraz właśnie do karty graficznej. A czemu mówię, że to budzi najwięcej emocji? Jest tak, ponieważ karty graficzne w obecnych czasach są bardzo drogie. Trochę tak jak z nawozami, to mówię teraz do tych, którzy no może w komputerach nie siedzą aż tyle. A kartę graficzną, jaką tutaj mamy, to jest właśnie RTX 3060 Ti. Żeby to wszystko jeszcze chodziło, potrzebny jest dysk, na którym będziemy trzymać wszystkie pliki, na którym będzie system. Na chwilę obecną jest tutaj tylko jeden dysk, jest to dysk 1 terabajtowy SSD na M2. Na razie tylko jeden dysk. Mam ogólnie zewnętrzne 4 dyski, na których trzymam wszystkie pliki, więc dlatego na chwilę obecną no nie brałem tutaj dodatkowego dysku tylko na dane, ale miejsce jest, zawsze można tutaj dorzucić dodatkowy dysk. Zresztą chyba nawet nie jeden tu się zmieści, ale dyski można dorzucić tak, żeby było tej pamięci więcej. Zobaczymy, na pewno jakiegoś SSD-ka też się wrzuci, żeby na te dane, na pewno z kanału, gdzie będę montował filmy z kanału, żeby po prostu mieć do nich szybszy dostęp. Wiadomo, dyski SSD są o wiele szybsze od HDD-ków. No ja zewnętrzne mam dyski HDD, no ale tych danych trochę do zmagazynowania jest. I tych terabajtów danych już się no uzbierało. <laughs> Ale no na chwilę obecną tylko jeden dysk, 1 terabajt SSD-ka. No myślę, że na chwilę obecną wystarczy. Tak jak mówiłem, w razie co zawsze można dołożyć. I to wszystko z takich aspektów technicznych, bo chcieliście wiedzieć, co tutaj siedzi. Teraz dołożę tutaj szybkę kompa, podłączę i pokażę Wam, jak to świeci, ponieważ całość jest podświetlana RGB, obudowa, jak i karta graficzna, jak i chłodzenie. No więc trochę tutaj koloru jest. Powiem Wam, że specjalnie czekałem do tego filmu ze zdjęciem folii i teraz właśnie ją zdejmę, ale na razie tylko tutaj pozdejmuję z narożników, tam gdzie przychodzą śruby, a dopiero jak ustawię go na miejsce, wtedy dopiero w całości zdejmę tą folię. O, siedzi, siedzi.
To, czym trzeba pamiętać, jeżeli chcemy uzyskać najwyższą jakość grafiki na swoim monitorze, monitory właśnie musimy podłączyć do karty graficznej, a nie do płyty głównej. Podłączamy do karty graficznej i wtedy możemy się cieszyć no, największą jakością obrazu. DisplayPort zaślepiam tak, jak był zaślepiony, ponieważ DisplayPortu wyjść nie używam. Oba monitory mam podłączone kablami HDMI. I tak jak widzicie, po podpięciu, po odpaleniu komputer prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. To wszystko tutaj mam ustawione na taki niebieski kolor. Pod to ustawiłem też pulpit właśnie w tej właśnie kolorystyce niebiesko-czarnej. Myślę, że bardzo fajnie to się komponuje. No i na pewno robi wrażenie. Samo podświetlenie chłodzenia karty czy wentylatory właśnie w obudowie, naprawdę to bardzo ładnie wygląda. No i prezentuje się dość schludnie. No dobra, Krzysiu, ale ile to kosztowało? Ładna, fajna jednostka, ale ile? To wszystko, co siedzi właśnie w komputerze, czyli przypomnę jeszcze raz, procesor, płyta główna, pamięć, dysk SSD, karta graficzna, obudowa, zasilacz, chłodzenie oraz Windows, bo Windowsa też kupowałem, żeby to wszystko było na legalu. To za to wszystko musiałem zapłacić 11 350 zł. Tyle właśnie wyniósł mnie ten komputer. Dużo, mało, no różnie można na to patrzeć. Na pewno teraz czas na kupowanie komputerów nie jest zbyt dobry. Co, sytuacja podobna tak jak <laughs> z nawozami, tu już nawiązując do tych tematów rolniczych. A tutaj, jeżeli chodzi o pecety, no to bardzo wysokie ceny kart graficznych, bo karta graficzna stanowiła praktycznie 1/3 kosztu tego peceta. No niestety karty graficzne są bardzo drogie. Apetyt też był na lepszą kartę graficzną, no ale właśnie ceny tutaj to wszystko ostudziło. Generalnie przy składaniu komputera założenie było takie, żeby złożyć komputer gdzieś tak do tej kwoty około 10 tysięcy. Jednak jak zacząłem przeglądać właśnie ceny tych wszystkich komponentów i to, co bym chciał mieć w tym komputerze, no to ten budżet niestety trochę musiał się zwiększyć. No ciężki czas, głupi na kupowanie komputerów, ale potrzebna mi była w sumie na już mocna jednostka, ponieważ mam masę filmów do zmontowania, które muszę zmontować i potrzebuję po prostu komputera, który mi to uciągnie. Wcześniej działałem na laptopie, który jest za mną. Niestety w nim swój żywot powoli kończy karta graficzna, znaczy może czy kończy, na razie wszystko działa, jeżeli tylko używam samego laptopa, ale jak jest podpięty z tymi monitorami, które tu widzicie, no to niestety już świruje, odwala, trzyma wysoką temperaturę.
W programie do montażu nie da się praktycznie nic zrobić. W grach też to już chodziło jak chodziło, no w grach głównie tutaj mówię o farmingu, bo w sumie nic innego nie gram. A teraz ostatnim czasem po prostu odpaliłem się też z live'ami, więc mam takie porównanie. No i na live'ach gram w farminga, dlatego o nim mówię. No po prostu laptop przestał mi już wystarczać. Generalnie założenie kupna laptopa, które było 2,5 roku temu, no to miałem kupić sobie mocnego laptopa, który mi na parę lat na pewno wystarczy i będzie to mój główny komputer. Wtedy na tamten czas to był naprawdę laptop, który robił wow. Zresztą nadal jest to dość mocny laptop. No ale kupowałem go na tamte czasy i na tamte potrzeby, jakie miałem. No przez te ostatnie 2-2,5 roku tego materiału do obróbki bardzo, bardzo przybyło. I też jakościowo też chciałbym to popchnąć bardziej do przodu, dlatego no te wszystkie pliki zaczynają naprawdę dużo ważyć. Tego materiału jest ogrom po prostu do przerobienia. No i laptop po prostu przestał wystarczać i stąd decyzja, żeby kupić właśnie taką jednostkę, która jest teraz za mną. No i teraz tak, czy w ogóle właśnie, czy kupiłbym normalnie taki komputer? Myślę, że nie. Gdybym miał tylko tworzyć YouTube'a, to laptop by mi w zupełności wystarczył. Czy tam nawet do jakichś gier, gdybym nawet nie robił YouTube'a, nie nagrywał filmów, tylko bym miał komputer do takiego codziennego użytku i grania, to naprawdę ten laptop, który jest za mną, w zupełności by wystarczył, bo to naprawdę, naprawdę jest fajna jednostka i też z mocnymi komponentami. No ale po prostu tych filmów już robię za dużo, żeby wszystko to przerabiać na laptopie. Dlatego właśnie taka padła moja decyzja, że kupuję peceta, czyli stacjonarkę. Laptop, który jest za mną, też właśnie zostaje, bo często na jakichś wyjazdach gdzieś jadę, potrzebuję zabrać stację roboczą ze sobą. Wcześniej odpinałem wszystkie kable, bo laptop też był tutaj i zabierałem samego laptopa na wyjazd i tak działałem. Teraz mam statyczną stację roboczą i taką mobilną, która jest właśnie za mną. Mowa tu o laptopie. Nadal właśnie na tych wyjazdach gdzieś potrzebuję takiego mocnego laptopa, żeby coś na szybko zmontować, coś gdzieś podpiąć. Więc laptop na pewno jeszcze się przyda niejednokrotnie. A teraz po prostu będzie robił jak tak no, szybkie sprawdzenie czegoś w internecie, wydrukowanie, bardziej taki domowy się stanie. A typowo od YouTube'a, od montażu, od moich plików, powiedzmy tych roboczych, to będzie właśnie tutaj to stanowisko. Dużo mało, no wydaje mi się ogólnie dużo za te komponenty, co tu jest, bo wiem, że można by było to na spokojnie kupić taniej, gdyby to było w innym czasie składane.
No ale potrzebowałem na już, więc dlatego to wszystko tyle kosztowało. No i są takie komponenty, a nie inne. I to chyba wszystko w tym materiale. Myślę, że to, co ciekawsze powiedziałem, to, co Was tam w jakiś sposób interesowało, w tym filmie zostało zawarte. Możecie powiedzieć, co Wy byście na przykład zmienili w tym pececie, bo może coś Wam się tutaj nie podoba i byście wstawili coś innego. Możecie śmiało napisać w komentarzu pod filmem, możecie napisać, jakie Wy macie jednostki, też z chęcią poczytam, popatrzę, co macie, na jakich sprzętach działacie. A na ten moment to wszystko. Tutaj macie subskrybujkę, tutaj ostatni odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć.